Firma COOL z Chotomowa, działająca na rynku od ponad 40 lat, specjalizuje się w produkcji i instalacji nowoczesnych i ekologicznych agregatów wody lodowej, tzw. Chillerów, także dla zastosowań lodowiskowych. W latach 2008-2012 podczas programu dofinansowania rządowego Białe Orliki wiele lodowisk zostało wyposażonych w chillery marki COOL. Firma dostarczyła swoje rozwiązania do wielu inwestycji realizowanych przez lokalne samorządy. Dziś ponad 100 tafli lodowych w Polsce jest utrzymywanych dzięki mocy chłodniczej chillerów COOL. Na przestrzeni lat COOL dostarczał agregaty w różnej konfiguracji, dostosowując się do wymagań projektowych. Dla zainteresowanych inwestycją w lodowisko COOL oferuje również usługę sezonowego wynajmu agregatów wody lodowej. Wysoko wykwalifikowana kadra firmy COOL dba o najwyższą jakość usług, zapewniając niezawodność i efektywność każdego projektu.